Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. A właściwie dzisiaj nie danie, bo sposób na. Pokażę Wam, jak ugotować przepyszną kaszę bądź ryż na sypko o wspaniałym smaku i wzbogacone w dodatkowe wartości odżywcze. Bardzo prosty sposób, za każdym razem się udaje, więc już nie przedłużam. Wszystko szczegółowo opiszę w przepisie pisanym na blogu www.skutecznie.tv. Zapraszam. Odmierzam miarkę kaszy, na przykład jeden kubek bądź jedną szklankę. Rozgrzewam garnek suchy, bez tłuszczu, bez wody i czekam, aż dno lekko się nagrzeje, tak na niezbyt dużym ogniu. Do tego rozgrzanego garnka wsypuję kaszę lub ryż, u mnie dzisiaj kasza jęczmienna, i prażę ją przez kilka minut co jakiś czas mieszając. Kiedy kasza zacznie przyjemnie pachnieć, 3-4 minuty i powinien to być już ten czas, dolewam tutaj wrzątek, czyli przygotowaną wodę, tak żeby woda przykryła kaszę i żeby było jej jeszcze mniej więcej centymetr nad poziom kaszy. Coś takiego. Kasza rozgrzana, garnek rozgrzany, więc w sposób naturalny woda mocno podejdzie do góry i zacznie się gotować. Ona zaraz siądzie spokojnie. Lekko mieszam i zostawiam, już nie mieszam, tylko gotuję na małym ogniu, najmniejszym możliwym, przez mniej więcej 10 minut. Jeszcze bez soli. Gdybym zobaczyła, że woda nieco odparowuje, to można jej trochę dolać, ale niezbyt dużo, bo ta dolana na początku spokojnie wystarczy. No i po 10 minutach kasza wygląda tak. Wyłączam grzanie, dodaję tutaj sól do smaku, tyle ile lubicie do kaszy bądź do ryżu, olej kokosowy, mniej więcej jedną łyżkę. Można też dodać inny tłuszcz lub olej, ja daję kokosowy. Mieszam starannie, olej się rozpuści, tak żeby pokrył każde ziarenko kaszy bądź ryżu. Przykrywam i odstawiam pod przykryciem na jakieś 15-20 minut. Ja to lubię jeszcze zawinąć w ręcznik kuchenny, wzorem naszych mam czy babć. Kasza wtedy dłużej trzyma ciepło i na pewno będzie idealna. Po tym czasie wygląda tak. Kasza pięknie napęczniała, urosła i zmiękła. Jest naprawdę smakowita, pachnie bardzo przyjemnie. Zobaczcie, sypka. No i przede wszystkim bardzo zdrowa. Ten sposób jest sprawdzony, udaje się za każdym razem i to niezależnie od tego, co weźmiecie, no chyba że jakąś taką kaszę, którą dłużej trzeba gotować, czy na przykład brązowy ryż. Z brązowym ryżem nie próbowałam, ale zwykły ryż, kasza jęczmienna czy kasza jaglana też bardzo smacznie wychodzą w ten sposób, więc z przekonaniem polecam. Tak to wygląda. Przekładam na talerz i można podawać. Smacznego!